Antoni Kołodziejczuk, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa i zaprosić na opinię. Dziś w studiu Telewizji Kablowej Zamość gościmy Arkadiusza Bratkowskiego, posła do Parlamentu Europejskiego z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. Witam, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Oraz Jerzego Chróścikowskiego, senatora Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczącego Związku Zawodowego NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność.
Witam Państwa.
Witamy, panie senatorze. Drodzy panowie, jak się państwo domyślają, zresztą istotna część dzisiejszego programu poświęcona będzie rolnictwu. Tak się składa, że panowie z rolnictwem są obaj związani. Jednocześnie rolników reprezentują panowie na najwyższym szczeblu z możliwych, bo Senat jest to izba, która jest być może ważniejsza. Niektórzy twierdzą, są takie opinie, że jest ważniejsza niż Sejm, no a Europarlament jest jakby na najwyższym poziomie europejskim. Pierwsze moje pytanie w związku z powyższym dotyczyłoby oceny sytuacji, czyli pozyskania środków unijnych na rolnictwo polskie, ogólnie, generalnie, ponieważ zdania na ten temat są podzielone. Jedni twierdzą, że rolnicy, krótko mówiąc i zwięźle, zostają oszukani. Inni twierdzą, że to nieprawda, więc panie pośle, jak to jest tak naprawdę? Czy te pieniądze są na tym poziomie, na którym rolnicy mieli w zakresie dopłat bezpośrednich, czy są mniejsze, bo teoretycznie one są mniejsze?
Znaczy, jeżeli bierzemy całą Unię Europejską, to oczywiście kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, to poziom płatności bezpośrednich dla rolnika odbiegał w stosunku do rolników powiedzmy Francji czy Niemiec, to prawdą, ale były zapisane mechanizmy, gdzie w każdym roku ten poziom wzrastał. Ale patrząc na wieś zamojską czy polską, ta obecność Polski w Unii Europejskiej dała taki impuls rozwojowy. Wieś naprawdę zrobiła się ładną wsią. Ludzie pracowici, bo na wsi szczególnie ludzie pracują, bardzo pracowici mieszkają, zrobili duży, duży skok. Trzeba sobie uczciwie, szczerze powiedzieć. I tutaj oczywiście jest to wspólne działanie i samorządów lokalnych, jak również powiatu czy województwa, że ten pieniądz był efektywnie wykorzystywany. Dzisiaj, kiedy jesteśmy jakby w przededniu roku 2014, kiedy będzie już nowa perspektywa finansowa, no z jednej strony szczyt, jedni bardzo, bardzo cieszyli się, bo wielki sukces dla Polski, natomiast Parlament Europejski powiedział nie dla porozumienia Rady. No i w czerwcu ponownie będzie debata w Parlamencie Europejskim, jaki oficjalnie będzie kształt budżetu na lata 14-20. Ja nie ukrywam, myśmy jako Polskie Stronnictwo Ludowe głosowaliśmy za przyjęciem tego, co przyjęto na szczycie. No niestety większość parlamentu uznała, że ten budżet jest złym budżetem i trwają w tej chwili negocjacje Rady z Parlamentem Europejskim. Jaki będzie finał, zobaczymy. Ja jestem dobrej myśli, bo z tych zapisów, które na dzisiaj mamy, to na pewno dopłaty bezpośrednie dla rolnika nie będą niższe. Faktem jest, że drugi filar, gdzie idą pieniądze na inwestycje, będą niższe, ale jest tutaj deklaracja pana premiera Tuska, że ze spójności, bo Polska, jeżeli chodzi o spójność, uzyskała najwięcej pieniędzy ze wszystkich krajów unijnych, że przesunie tak naturalnie na inwestycje.
I premier deklaruje, że przesunie te środki z Funduszu Spójności.
I tutaj no, myślę też duże będzie zadanie polskiego parlamentu, żeby przypilnować wypowiedzi pana premiera.
Tu pan europoseł ładnie powiedział, mają odmienne stanowisko i głosowali. <clears throat> Ci, którzy negocjowali, można powiedzieć, premier Buzek przecież, patrzmy, premier tutaj rządu polskiego, który się szczycił wielkim sukcesem i ogłosił wielki sukces, to jego koledzy w Europarlamencie głosowali przeciwko niemu. No więc pytanie, dlaczego tak to jest, że ci, co mówią, to koledzy z
Głosowaliśmy,
Platformy Obywatelskiej, jedyny Buzek, który rzeczywiście się potrafił zachować i tak mi to donoszą, możemy to sprawdzać.
nie, to sprawdzimy, ja to wyprostuję.
Ale widzę,
PSL tak nie głosował.
Nie, ja to wyprostuję zaraz.
ja mówię o Platformie, Obywatelskiej, w związku z tym poważny problem miała Platforma Obywatelska, że ich koledzy, którzy są w tym samym klubie, odrzucili to. No, koledzy, którzy są z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, wsparli przecież, widać wyraźnie, czyli widać, że my nawet, którzy jesteśmy w opozycji do tego rządu, wyraźnie mówimy, że dobrze, źle żeście wynegocjowali, trudno, tak żeście wynegocjowali, ale już przynajmniej nie psujcie dalej, a tu się okazuje, że właśnie koledzy z tego klubu, którzy jest Platforma Obywatelska i PSL, właśnie ich głosami zostało to odrzucone. I ja powiem tak, dobrze, wyszła prawda teraz, bo Komisja Unii Europejskiej wcześniej rolnictwa wyraźnie poprawki, które głosowane były wcześniej, poszły w dobrym kierunku, pokazując, że można więcej środków finansowych na rolnictwo. I to, co parlament przegłosował, to jest dla Polski co najmniej 36 miliardów, można liczyć, będzie dla rolnictwa. Rząd polski wynegocjował, ogłosił wielki sukces, oczywiście wielkie pieniądze, 300 miliardów, które miało być kosztem rolnictwa. Nie ukrywajmy, kosztem rolnictwa, bo jeszcze w ostatnich dniach, kiedy na stół rzucono w pakiecie negocjacyjnym przed Van Rompuya, który powiedział, że tam jest 72 400, a premier ogłasza, że ma 72,9, czyli 500 milionów dorzuca jeszcze więcej, wychodzi z sukcesem, ma 300 miliardów, to my rolnicy dostaliśmy mniej, bo mamy tylko 28,6, co skutkiem jest tego, że powinniśmy mieć w granicach 36 I to byłoby dopiero osiągnięcie dla polskiego rolnictwa. Tak, pieniędzy jest mniej, jest jeszcze na stole negocjacje. Oby się udało parlamentarzystom wynegocjować, bo tu jest upoważniony z Komisji Rolnictwa przewodniczący do negocjacji i on tutaj będzie to miał prawo do negocjacji, jak i również przewodniczący Komisji Rolnictwa, jak i również przewodniczący Parlamentu Europejskiego, bo dostali mandat jakby do tej negocjacji. I to często będąc w Brukseli kontaktujemy się i widzimy, jak te problemy są do rozstrzygnięcia, chociaż obawiam się, że mimo tych wielkich, wspaniałych słów i deklaracji z Parlamentu Europejskiego może być tak, że niewiele nam znowu zostanie więcej, ale myślę, że ani ja nie odpuszczam, ani kolega nie odpuszcza, będziemy walczyć, ale stało się już źle. Stało się źle, bo jest 28,6, a nie 36. I tego się nie da zakłamać, a ja widzę, że jest kryzys, widzę, że Rostowski wszędzie pieniądze obcina i nie wierzę w to, że premier Rostowski dołoży 6 miliardów euro do tej perspektywy finansowej, którą obiecuje ten polski rząd obecny. Nie wierzę w to, ale chciałbym w to uwierzyć i będę to robił, żeby wspierać. Ale jeśli tego się nie udało z Unii Europejskiej na rolnictwo uzyskać, będziemy dalej niekonkurencyjni. I polska wieś, zamojska wieś będzie niekonkurencyjna względem francuskich rolników, niemieckich rolników, holenderskich rolników, będzie dalej niekonkurencyjna.
Jest przekłamanie i medialne również, bo rzeczywiście pokazano, nawet mnie obciążono, że ja głosowałem przeciwko Polsce. Jest to nieprawdą. My jako członkowie PSL-u w Parlamencie Europejskim, posłowie PSL, również posłowie Platformy Obywatelskiej, oczywiście pan przewodniczący Jerzy Buzek, pani Hübner chyba się wstrzymali od głosu. Nie głosowali oni, myśmy głosowali przeciwko rezolucji Parlamentu Europejskiego, która mówiła, że szczyt jest zły, jest niedobry. Myśmy głosowali przeciwko temu, bo uznaliśmy, że to, co przyjęto na szczycie, jest korzystne dla Polski.
To skąd protesty rolników indywidualnych i związku zawodowego tych rolników, Solidarność?
Tak jak powiedziałem, na pewno opozycja nie będzie psuła, tylko pomaga i pomagała do tej pory cały czas. Po pierwsze, podjęta uchwała Senatu. Z mojej inicjatywy w Senacie, jak również kolegów w Sejmie, o to, aby nie byliśmy niedyskryminowani w ramach wspólnej polityki rolnej, abyśmy mieli jednakowe płatności w Unii Europejskiej, a była konkurencyjność. Ja wiem, że pieniądze są ważne i walczymy o pieniądze, ale ważniejsza jest konkurencyjność, żebyśmy na rynku mogli funkcjonować, a nie byli gorzej, że dzisiaj rolnik polski ma 190, a niemiecki ma 340. Więc to jest dalej utrzymywanie tej niekonkurencyjności, chociaż spłaszczamy, ale dalej jest.
Chociaż wszyscy wiemy, jak smakuje polski chleb, a jak niemiecki.
I teraz pytanie jest tak, dlaczego protesty są?
Na przykład.
Po pierwsze, brak dialogu z rządem. Pan premier już który szósty rok będzie zaraz, tak?
No.
I niestety nie spotkał się z żadną organizacją związkową. Nie to, że z Związkiem i Solidarność. Żadną nie rozmawia. Nie ma czasu na rozmowy. Nie ma nas <clears throat> w Komisji Trójstronnej Dialogu, czyli rolnicze związki nie uczestniczą.
Wieś to nie jest tylko sama produkcja rolna. Wieś to jest całe otoczenie, tak samo Polska, tak samo mamy prawa i nie jesteśmy brani w ogóle pod uwagę. Po drugie, postulaty, które są, no wybuchła już ponad rok czasu temu sytuacja modulacji, która potrąca rolnikom 100 milionów euro corocznie. W tym roku podobnie będzie, 100 milionów euro następne, czyli my jesteśmy dyskryminowani za to, że my chcemy dopłacać z polskiego budżetu do rolników za zgodą Unii Europejskiej, mamy potrącenia 100 milionów. Rolnicy tam się denerwują. Jednemu zabiorą tam 1000 zł, innego 20, innego 30 tysięcy. Jak on to widzi, to się denerwuje. Jak to 30 tysięcy ma mieć mniej płatności, bo mu modulacja weszła, tak? No to jest właśnie zbulwersowanie rolników już rok temu. Sprawa ziemi. No jest bardzo poważnym problemem, dlatego że zmiana ustawy spowodowała, że w tej chwili tak zwane resztówki odbierane, te 30% ziemi, które jakby miała trafiać do rolników, nie trafia do rolników, tylko na podstawione słupy. I rolnicy się biją o tą ziemię, wybijają ceny niesamowicie, a i tak wykupują ci, którzy są, choćby nawet mówiąc przysłowiowe słupy, jak to niektórzy mówią, kobieta czy mężczyzna na rowerze przyjeżdżają, płaca miliony złotych i pytanie, skąd ona bierze, nikt nie pyta, nikt nie sprawdza. To jest problem ziemi.
No panowie,
Problem ziemi.
ja tylko poproszę na chwileczkę, ja zabiorę 8 sekund, przez 8 sekund zabiorę głos.
Następny problem konkurencyjności. Dalej.
Mnie się nie mieści w głowie, jako jakiemuś tam ogniwu tego społeczeństwa, że takie sytuacje w XXI wieku w centrum Europy są możliwe. Tutaj mówię i myślę o tych słupach, o których pan wspominał. To jest niepojęte, że w państwie nie ma mechanizmów, które byłyby w stanie to okiełznać.
Ale widać, że pojęte są, bo my negocjacje, które zostały zawieszone, powiedzmy, ustalenia, po ustaleniach zostały zawieszone w Szczecinie i w ustaleniach zrobiliśmy te zapisy, które mają ograniczać na bazie obowiązujących przepisów.
Ale są nie... No to są wadliwe w takim razie.
Czyli widać, że trzeba było aż protestów, żeby ograniczyć te możliwości dla słupów. I pytanie, jak jeszcze państwo sprawnie działa? Dlaczego instytucje do tego, które są powołane, nie kontrolują? Niech pan spróbuje wziąć kredyt. Niech pan zaraz zobaczy, ile będzie pan miał kontroli, jeśli pan coś kupi i nie wykaże tego. A tutaj się nic nie robi. Służby gdzie indziej działają, a tu nic nie działają w tej sprawie. I stąd teraz naciski na służby, na agencję i agencja ma prawo pierwszeństwa albo odkupu. I ani tego mechanizmu nie stosowała, ani stosowała. A dlaczego? Bo agencja zrobiła się taka fiskalna. Jak najwięcej sprzedać, jak najwięcej do budżetu i nieważne kto płaci, ważne, aby tylko pieniądze były. Jak podstawowe rzeczy, które są zapisane w agencji na upełnolnienie ziemi, dla gospodarstw rodzinnych, na zmianę struktury agrarnej i te zapisy są w ustawie, a tego się nie realizuje, tylko chce się pieniądze, żeby bez przerwy tylko wpływały do budżetu państwa, zepchać dziury, to mamy takie efekty. Nieważne kto płaci, no.
Panowie, jakie działania należy podjąć? Kiedy je należy podjąć?
Myślę, że trzeba byłoby tutaj zaapelować do rolników słupów, żeby tego nie czynili.
I zaapelować do służb, bo tych służb mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo w naszym kraju. Niech sprawdzą, kto wykłada pieniądze, duże pieniądze na zakup ziemi nie dla siebie, tylko dla kogoś, o którym nie wiemy, tylko możemy się domyślać. Na przykład województwo zachodniopomorskiego pokazało jednoznacznie, że trzeba było temu się przyjrzeć i ja wierzę głęboko, że ziemia i apeluję, że ziemia powinna trafić do tych rolników, którzy naprawdę ciężko pracują, chcą powiększać gospodarstwa i muszą mieć prawo, by swoje te gospodarstwa powiększać, by na nich dobrze, dobrze gospodarzyć.
Jesteśmy konkurencyjni, panie senatorze? Mamy szansę być konkurencyjni?
Powiedzmy sobie szczerze, my chcemy być konkurencyjni, często naszym kapitałem tracimy na tym, bo inwestujemy, inwestujemy i mamy obawy tylko, żebyśmy się tutaj nie przeinwestowali. I to, co robi agencja, to robi fatalną rzecz, że przymusza rolników do sprzedaży, do wykupywania ziemi tej dzierżawionej, bo też to jest bardzo naganne, może doprowadzić do bankructwa wielu gospodarstw. Bo jeżeli jego nie stać dzisiaj na zakupienie ziemi, bo nabrał maszyny, urządzenia, ma dzierżawę i zmusza go się do kupienia, to jego się zmusza do bankructwa. I my o to protestujemy też, żeby była trwałość dzierżawy. I chcemy zmienić ustawę o Agencji Nieruchomości Rolnej czy Skarbu Państwa, żeby również działała na zasadzie czy to niemieckim, czy francuskim SAFER, która pozwalałaby zabezpieczyć ziemię, że to rolnicy lokalni będą mieli prawo do nabycia po 16 roku ziemię, a nie podstawiane słupy, jak to mówiliśmy, będą sobie przekształcać, czy kapitał niewiadomego pochodzenia będzie kupował ziemię. Na naszej Zamojszczyźnie, żeby nie było tak, że nas wysiedlali z tej ziemi i przyjdą inni i kapitałem najpierw doprowadzą do upadłości polskiego gospodarstwa, a potem będą przejmować ziemię. Dlatego to jest poważne zagrożenie i dlatego tak walczymy o to, żeby szybko zmienić ustawę o zasobie Skarbu Państwa, który jest możliwy, jak i również obrocie, który jest w tej chwili, będzie dostępny również ziemi międzysąsiedzkiej, bo przy bankructwie może zdarzyć się tak. I jeszcze jeden bardzo ważny element. Musimy doprowadzić, i to było już wielokrotnie obiecywane, jeszcze po Bodaczowie, tu ten przykład zamojski, że trzeba, kiedy z ministrem jeszcze Markiem Sawickim rozmawialiśmy pół roku wcześniej, że trzeba stworzyć mechanizm o to, żeby zabezpieczyć tak zwany fundusz świadczeń gwarantowanych pracowniczych jest taki, który płaci się pracownikom, jeśli firmy upadają. Podobnie przy upadających firmach, żeby taki fundusz świadczeń gwarantowanych, czyli płatności dla rolników jako zapłacę ich, bo ich to jest praca, nie odzyskują pieniędzy. To trzeba jak najszybciej wprowadzić. PSL to obiecywał, pan Marek Sawicki obiecywał, pan minister Kalemba nic w tej sprawie nie robi i trzeba to też szybko zrobić, bo czeka nas naprawdę trudny czas.
Projekt ustawy jest przygotowany przez Polskie Stronnictwo Ludowe i to jest pytanie, czy jest w układzie uzgodnień międzyresortowych i zatrzymał się na poziomie ministra finansów, bo tutaj są pewne zobowiązania były z budżetu państwa, żeby z funduszu ten fundusz trafił do rolnika. Bo rzeczywiście ja tutaj podzielam pogląd. Myśmy rozmawiali na ten temat, przykład tego Bodaczowa, gdzie rolnicy pracując ciężko oddali rzepak i firma nie wypłacała. No udało to się po dłuższym okresie czasu, jednak wszyscy rolnicy otrzymali pieniądze, ale taki fundusz jest bardzo, bardzo potrzebny i on powinien być prowadzony ustawowo.
Tylko problem w tym, że na dzień dzisiaj ja jako szef związku nie mam nic do zaopiniowania, czyli znaczy o tym, że gdzieś utnęło w teczkach i my domagamy się szybszej realizacji, bo mija już za chwilę 2 lata naszej debaty.
Tak, to prawda.
Problem niepłacenia jest szerszym zjawiskiem, dotyczy nie tylko niestety rolnictwa i przed świętami wielkanocnymi, z którymi wiążą się bardzo głęboko w ludowości zakorzenione tradycje polskie. Życząc zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Państwu, jak i gościom dzisiejszego programu, chciałbym życzyć, żeby wszyscy ze wszystkimi regulowali uczciwie rachunki.
I również błogosławionych świąt. Niech Chrystus zmartwychwstały błogosławi wszystkim, a szczególnie tym, którzy najbardziej tego potrzebują.
Pogodnych, zdrowych i nadziei. Ja wierzę w to, że uda nam się, szczególnie tu na Zamojszczyźnie, wspólnie razem pokonywać te wszystkie trudności, bo taką rolą jest nasz, jak również tu wszystkich samorządowców ziemi zamojskiej.
Proszę Państwa, ztk@poczta.fm to adres mailowy, na który można przesyłać pytania do gości dzisiejszego programu. 530 33 40 to telefon do telewizji kablowej Zamość, a na stronie internetowej można oglądać nas pod adresem tvkzamosc.pl. Jeszcze raz dziękuję bardzo gościom za przybycie do studia, Państwu za uwagę. Do zobaczenia.